To dzięki Wam znaleźliśmy się tutaj i możemy świętować dzisiejszy dzień i dziękować Bogu za tegoroczne plony.
Tymi słowami wójt gminy Rzgów otworzył tegoroczne Święto Plonów. Dożynki były uroczystym podsumowaniem całorocznego wysiłku rolników. To właśnie dzięki ich pracy na stołach nie brakuje chleba, a powiat koniński może być dumny z gospodarzy, którzy łączą tradycję uprawy ziemi z nowoczesnym gospodarowaniem. Święto rozpoczęła msza święta dziękczynna, podczas której rolnicy wraz z mieszkańcami prosili o błogosławieństwo na kolejne lata pracy. Następnie korowód z wieńcami dożynkowymi przeszedł na boisko przy szkole w Rzgowie, gdzie odbyła się część oficjalna.
Bezpieczni. Jakże ważna rzecz, bezpieczeństwo żywnościowe, o którym wszyscy szeroko mówimy, to dzięki tym ludziom, którzy pod gołym niebem pracują, nie patrząc na to, czy to jest ósma rano, czy ósma wieczór, czy czasami nawet po dwudziestej drugiej wieczorem. Czasami z tym bywają, jak wiemy, problemy, bo nie wszyscy to lubią. Ale to dzięki Wam, dzięki Waszemu potu wylanemu w trudzie i w znoju. Dzisiaj możemy zasiąść przy stole, jedząc polski chleb.
Praca na roli to proces, który nigdy się nie kończy. Jeszcze niedawno pola pełne były zboża, dziś przyniosły plony, a już wkrótce nadejdzie wiosna i czas nowych zasiewów.
Wiemy, że minął praktycznie czas żniw. Wiemy, że ruszyły orki i za chwilę trzeba będzie znów siać. Wiemy, że kolejną rzeczą, którą zrobicie, to znak krzyża, który położycie z ziarnem w uprawioną glebę. I pewnie z oczekiwaniem będziecie patrzyli, jak na wiosnę wyrośnie. I żeby temu było zadość, czasami pewnie pokropicie to jeszcze święconą wodą. To jest w tradycji Polski, że tak się właśnie dzieje i tak właśnie należy czynić.
Podczas wydarzenia wyróżniono pięciu gospodarzy tytułem Powiatowy Rolnik Roku, a w konkursie na najpiękniejszy wieniec dożynkowy zwyciężyło koło gospodyń wiejskich z Główiewa w gminie Stare Miasto. Tegoroczne dożynki odbyły się pod honorowym patronatem marszałka województwa wielkopolskiego Marka Woźniaka, który wsparł wydarzenie finansowo. Był to dzień wdzięczności i uznania dla rolników, którzy swoją codzienną ciężką pracą budują bezpieczeństwo żywnościowe i siłę całego regionu.